Uwaga, uwaga, przed odcinkiem chciałem powiedzieć, że założyłem grę o nazwie Złap Mnie. Graj w nią, link w opisie filmu oraz kanału. Po kliknięciu w zieloną kuleczkę dostajesz dodać jeden punkt, a po kliknięciu w czerwoną dostajesz minus jeden punkt. I wydaje się ten taki ciekawy dźwięk. Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w taką oto grę. Nie możemy z tego spaść, ponieważ jakiś gracz mm, będzie tu do nas rzucać, albo ja będę tym graczem. Chociaż sam się boję tego, jak ja będę rzucać. Dobrze, zaczynamy już. Zostawcie suwi- subika, e, pa- zapamiętajcie to. Dobrze, czekamy, aż oni nam coś rzucą. Ktoś nam chyba tu trochę kadruje. I czemu ja zostałem zrzucony? Ktoś mnie, ktoś nas rzuca. Chwilę. Ej, bo ktoś nam tu coś próbuje nastawić. Chwilę. Ej, no nie. Ja chcę, by spadli. Ci. O mój Boże, ej, my możemy dednąć. Może ja dołączę do tamtych graczy? Stoją dosłownie pod nami. Proszę cię, graczu, daj nam fory. Daj mi fory. Pyk. Chwilę. O, o mój Boże. Tak blisko mnie rzucasz? Tak blisko mnie. O, mój... o nie, nie wierzę. Tak blisko? Nie robi się tak, ty. Ty. Dobrze, ale spoko. Stójmy. Yy, I czekajmy, aż może coś się stanie. Co to za... Co to za skin? Co to za skin? Takiego nuba? Y, dziewczynę? Teraz to ja mam pytanie z odcinka z pizzerni. Czy to jest chłopak, czy dziewczyna? Ej, ja, ja na poważnie mówię. No zobaczcie, to jest chyba dziewczyna, nie? Jak ma taką postać, chociaż ma taki brzuch. O mój Boże, ja spadłem. Ja spadłem. Nie chcę spaść jeszcze niżej. Co ty robisz? Ja się boję. Jest! Ej, wygraliśmy, moi widzowie. To znaczy czekamy na, na następną rundę. Nawet już! Chwilę. Chwilę. Chwilę.
Dobrze. I co? Czy ktoś tam rzucał graczem? <laughs> Myślisz, że ja, mi pójdzie tak łatwo? Mnie pójdzie tak łatwo? Ja, ja się nie dam. Ja się nie dam, ty. Ja się nie dam. E, e. Nie wiem. Eee, nie wierzę. Ej, akurat ja mówiłem, że ja się nie dam, a ten mnie zrzucił. To było najlepsze. No, rzucaj. Rzucaj, ty leniu! No rzucaj! O, jest tam, jest tam gracz, jest... Mamy szczęście. I co myślicie o spadnięciu? Pyk. O mój Boże! Ej, jeszcze co? W tej grze to jeszcze nigdy takich rzeczy nie widziałem. Chcę wygrać. Ja wygram to. Czuję się, jakbym grał na dwa miliony dolarów. Nie no, to akurat było w żarcie wzięte. To był sarkazm. Ale spoko, no kurde. <laughs> Ile można razy przegrywać? Traf ich. Nieważne. Zostawcie suba, widzowie. Założyłem nawet własną grę. Możecie ją zobaczyć w opisie kanału lub tutaj. Będziecie się w niej super bawić. No i co? Wbijajcie też na piosenkę, która wyjdzie za niedługo. To będzie bardzo ciekawe. Już za niedługo. Nawet live jeszcze będzie do niej. Więc będzie się dużo działo. No i co? Następna rundeczka. Dobrze. Ej, ja sobie myślę, że ta scena, gdzie mówiłem, ja się nie dam i nagle spadłem, to, to na pewno będzie w szorcie, widzowie. Na pewno. Ja, ja to czuję. <clears throat> Bo wiecie, ja, ja często dodaję takie smaczki jako takie shorty, niektóre ciekawe momenty. I no co? I no, niektóre wam się nawet w pewnym sensie podobają, nie? Nigdy z tego nie spadnę. Hehe. Rzuc. W sensie widać, że umie lepiej ode mnie rzucać. Jak dopiero co odkryłem tę grę i mi chyba z tego co pamiętam miliard pokazał. Nie? No ale co? Nie, ktoś nawet pisał na czacie, że, że jego kolega to stworzył, w życiu nie uwierzę. Łopa! <clears throat> Ej, nie rzucaj się w Bartka Wszechmocnego, ty! Nie robi się tak, nie robi! Bartek Wszechmocny. Nie no, co ja w ogóle gadam? Ja jestem Bartek w to gra. Tak jak moja nowa piosenka, wbijajcie w ogóle. Sorry za te zmienienie twarzy. Nie wiem, jak to się stało sam w sumie. Będę musiał wrócić, bo nawet na mojej piosence było. Chyba nawet we zwiastunie to było pokazane, więc... No. Trafiaj! <clears throat> No rzucaj! No ale śmierdząco totalnie. Nie no. No rzucaj no! Tak to się nie da grać. Aha. On po prostu spadł i koniec. Ja nie wierzę. Co to jest? Ej, ej, co to jest? Co to ma być? Tyś ma nazwę gracza Dog. On nawet nie ma ubrań, ale jest mocny. Wygląda na silnego. Nie przypomina wam trochę tego mema? Może o to chodzi. Chociaż tak w sensie... Tak kolorem sierści to, to w sumie jedyne. Jedyne. Może gdy... Co? Ej, tu są dziwni serio gracze, że on tak... Chociaż on się tak patrzył. Ej, to on... Chwilę, tak z jego perspektywy. Tam jest daleko, więc ledwo co widać. Serio, oni se żarty robią. I czemu tu gracze piszą sześć siedem? Wie, wiem, znam... Aha. Dobrze. Chwilę, ja, ja nie wiem, czym strzelam. Chwilę, tu mam umieścić. Co? A ten Freddy. Chwilę. Ej, bo ja nawet nie wiem, jak trafić. Zmniejszmy kąt, widzowie. Nie no. Ej, muszę... No, że... Płonąca czaszka. Nie, ten kąt.
O! Może teraz coś, czego się nie będą nawet spodziewać. Trafię w nich. No nie! Ej, no widzowie! Ja, ja kompletnie nie, nie umiem e, w takie rzucanki. Ej, no nie, nie. Okej, rzucamy. Pyk. Trochę z boku. Dobrze, teraz? Cyk. <laughs> Dobrze, teraz coś, czego się nie spodziewają. Pyk. <clears throat> O mój Boże. Ale dużo graczy odpadło. Okej. Ej, widzowie, to jest mocne. To jest mocne, co się dzieje w ogóle. O mój Boże. Nawet ktoś napisał, a kurde. Ja, ja nagle się stałem mocarzem. A byłem taki słaby. Dobrze. Pewnie najpierw się nic po mnie nie spodziewali. Dobrze, teraz znowu im zrobimy taką niespodziankę. Ile graczy odpadło, widzowie. <laughs> Okej, został ostatni. Został ostatni. Teraz się z nim połapię. Teraz, teraz on nie przeżyje. O mój Boże. I on spadnie. On spadnie, na pewno. On dosłownie... Nie, teraz jest za nisko. I czemu... I czemu ja nic nie mam? Czy mi się mogą skończyć materiały i mo- muszę teraz zmienić? Puszka zupy, nadal nic. O, tak to się nie da grać. Poddaję się. Dobrze. Fajnie, to była rozgryweczka. Yy, jacy tu są w ogóle gracze? Będę musiał wam to zamazać. Dobrze. Zaczynamy następną rundeczkę. <clears throat> I bym chętnie zobaczył, kto tam jest. On, on se stoi po prostu. On se po prostu stoi. Co, co tam się dzieje, no? Leń. Nie, nie.
Ja nie wierzę. Co ja żem po prostu, widzowie, zrobił? Ja sobie po prostu... Pu, pu, pu. I nie chcę tam dalej, bo się trochę boję. By nie ma tu takiego czegoś jak shift, co jest na przykład w Minecrafcie. Ale spoko. Dobrze, czekamy. O, tam jest ten gracz, tam jest gracz, tam jest gracz. No dajesz do nas, dajesz. O mój Boże! Ej, on leci z grubej rury od dołu. <clears throat> To my możemy mieć kłopoty. Więc lecimy tu. No nie! Ej, nie! A, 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 a co? Co tu się... Co tu się stanęło się? I c- Kurde. Nie, nie wiedziałem, że tu jest taka logika, że jeżeli w nie, we mnie walnie. W sensie logiczne jakby, ale... Ale jakby nie wiem. Nie wiem, jakby to takie dziwne, ale i tak zostawcie subika za moje starania. <clears throat> Dobrze. I c- jakby... C, c, co? Czy tam jakby jestem ja? I no kurde, byłem. I no jestem tu! Widzowie, co tu się stanęło się? <clears throat> Chwilę. I zobaczcie, jak ci gracze. Zobaczcie, jak ci gracze tam stoją. A ja taki biedny. Dobrze, widzowie, jeżeli wam się podobał ten odcinek, zostawcie suba i lajka i pa! Uwaga, uwaga, przed odcinkiem chciałem powiedzieć, że założyłem grę o nazwie Złap Mnie. Graj w nią, link w opisie filmu oraz kanału. Po kliknięciu w zieloną kuleczkę dostajesz dodać jeden punkt, a po kliknięciu w czerwoną dostajesz minus jeden punkt. I wydaje się ten taki ciekawy dźwięk.